Cześć kochani, tu Daria z Laboratorium Papieru. Przychodzę do Was z kolejnym albumem. Jest to album zrobiony z papierów z Actiona i ma wymiary dziewiętnaście na dwadzieścia sześć na sześć centymetrów. I chciałam Wam pokazać tym albumem, że pomimo tego, że są to papiery z Actiona, to album wygląda naprawdę fajnie i elegancko. Jest to album typu folio. I co my tu mamy? Album jest, grzbiet ma obłożony ekoskórą. Jest to ekoskóra z Actiona, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Jest on obszyty czarną nitką. Na okładce mamy narożniki metalowe i narożniki są z AliExpress. Mamy taki narożnik wycięty z mm, czarnego papieru i jest to, jeżeli się nie mylę, narożnik z Actiona. Jest tutaj również napis Memories i to jest wykrojnik z AliExpress. Oprócz tego mamy koroneczkę, również kupioną na Ali, i gumkę. Gumkę nie wiem skąd. Nie pamiętam. Tutaj również mamy kwiatuszka z Ali. Z tyłu wygląda tak. Nity są z We Are'a, jak, jak sądzę. Zazwyczaj ich używam. Otwieramy, bo to jest zamykanie na gumeczkę. Otwieramy. I album po otwarciu tak się prezentuje. Nie mieszczę się w kadrze, więc muszę kombinować. Najpierw pokażę Wam może lewą stronę. Na stronie tej zewnętrznej mamy, mamy rameczkę. Tutaj się wyciąga matę do tej rameczki. Tutaj mamy miejsce na podpis. I ten wykrojnik to też będzie chyba z AliExpress. Czekajcie, bo myślę. Chyba tak. Te narożniki, jeżeli to nie są te same, a nie są. No jedne, jedne, które mam, jakby inaczej jeszcze. Dwa rodzaje, które wykorzystywałam, są z Actiona i jeden jest z Ali. To na pewno. Aha, a ten wykrojnik to na pewno jest Ali. Ok, dobra. Czyli wszystko jasne. Zaokrąglałam rogi, mm, dziurka czym z X-Cuta. Otwieramy, tu jest zamykanie na magnes. Tutaj mamy miejsce na zdjęcie. Miejsca na zdjęcia są przeznaczone na format dziesięć na piętnaście. Tutaj mamy taką ozdobę i to jest To jest ze Spellbindersa generalnie. Tutaj mamy dwa miejsca na zdjęcia. Otwieramy dalej. Tutaj mamy zawiązywany na, yy, na, na, na sznureczek woskowany czarny wodospad. A te, te zapięcia są wycięte z wykrojnika z, z Crealize, jeżeli się nie mylę. Robiłam ten album jakąś chwilę temu i on tak leżał i czekał, aż ja w końcu Wam go pokażę. I tutaj mamy tak, kieszeń, jest to kieszeń foliowa, a w kieszeni mamy tak matę jedną, matę drugą, dwa tagi z, wycięte przy pomocy wykrojnika Crealize. Tutaj mamy nity i to są akurat nity, to, bo to nie są z We Are'a, tylko to są nity z Craftelier. I tu mamy kopertę. I ta koperta to jest wykrojnik z AliExpress i to jest, jeżeli się nie mylę, yy, oryginalny wykrojnik. Tu jest ćwiek z Actiona, no i sznureczek woskowany i papier ten, ten metalizowany też jest z Actiona. To wkładamy do środka i tutaj zamykamy. To była pierwsza część. Teraz mamy część środkową. W części środkowej mamy drzwi, również ten wykrojnik ze Spellbindersa. Rozwiązujemy, chyba tu troszkę za dużo sznureczka zostawiam, ale niech tak będzie. Ćwieki również z Actiona. Otwieramy i w środku mamy miejsce tutaj na zdjęcie, raczej nawet na trzy. Te wskazówki mam z AliExpress. Tutaj jest wstążeczka czarna, za którą ciągniemy, bo to jest zamykane na magnes. I tutaj mamy miejsce na zdjęcie pionowe. Tutaj jest kolejne miejsce na zdjęcie pionowe. Tutaj mamy miejsce na zdjęcie poziome. I tu mamy kolejny wodospad. Tym razem ten wodospad, jakby tą pierwsza strona ma, ma wstążeczkę do zamykania i ma dodatkowe ozdoby. Podnosimy, a pod spodem mamy kieszonkę. Kieszonka jest podklejona folią i to jest też wykrojnik ze Spellbindersa, a to yy, taka karta na zapiski z AliExpress. To jest z wykrojnika z AliExpress. Tak sobie później zawiążę. Zamykamy. Tutaj jest magnes, potem tutaj mamy sznureczki, więc nam się nic nie otwiera. Wszystko jest tak dostosowane, że jak będzie dużo zdjęć, to nie ma prawa ten album spuchnąć, bo tutaj jest zostawione na tyle miejsca po bokach, że, że spokojnie. I trzecia, i trzecia część.
Trzecia część, tutaj mamy również rameczkę. Również mamy miejsce na podpis. Te kryształki są z Empika. Otwieramy. Miejsce na zdjęcie pionowe. Kolejne miejsce na zdjęcie pionowe. Otwieramy dalej. Tutaj mamy kolejny wodospad, jego już nie będę rozwiązywać. Tutaj mamy taką stronę z kieszonkami i z tagami. Tutaj można sobie albo wkleić malutkie zdjęcie, albo coś napisać. Obracamy, otwieramy, tu jest miejsce na kolejne zdjęcie i kolejne dwa miejsca na zdjęcia. Tutaj w tym albumie zdjęć się zmieści dosyć sporo. Album jest bardzo, bardzo fajny w konstrukcji. Przede wszystkim on jest w ogóle solidny, ten album, bo on jest wykonany na grubej tekturze introligatorskiej. Tutaj mamy dodatkowo pozostawiane miejsca, tak żeby na pewno nam się te zdjęcia, nawet jak, do, nawet jak dojdą zdjęcia, to żeby nam całość tutaj nie napuchła w tą stronę, tylko po prostu żeby dalej się tak fajnie zamykał. Kolorystycznie fajnie mi się wydaje, będzie pasował na przykład do yy, albo jakichś starych zdjęć bardzo, takich bardziej vintage'owych, albo na przykład z jakiejś sesji ślubnej, albo coś w ten deseń, gdzie mamy kilkanaście takich zdjęć bardziej zdobnych. Tak, to myślę, że takie, takie było jego przeznaczenie. Najlepiej by takie zdjęcia po prostu w nim wyglądały. A wy co o tym myślicie? Dajcie koniecznie znać i do zobaczenia. Pa, pa!